Witam wszystkich na kanale lebiodagamer. Mam nadzieję, że ten odcinek będzie trochę krótszy. Mianowicie troszeczkę pomyślałem, co bym tu chciał zrobić i w pierwszej kolejności chciałbym te ulepszenia wziąć, mianowicie dostawy taśmociągowe, że są podłączone teraz do bram dostaw. To bym chciał kupić. I teraz idąc do sklepu, chciałbym również kupić to. Ale zanim to zrobię, więc dzisiaj będzie taki dzień roboczy, nazwijmy to, to muszę to dobrze przemyśleć, ponieważ jeżeli tą maszynę postawimy tak, ja bym chciał mieć ją połączoną. Powiem wam, w czym jest rzecz ogólnie. Jeżeli bym zrobił to tak, że wszystkie te złe idą sobie tu, idą sobie tu i tak dalej. Brakuje mi tu raz, dwa, trzech złączy, więc weźmy to na przykład stąd na razie, tak roboczo na razie. Powiem, jaki mam zamysł. Raz, dwa, trzy. Dobra. I teraz tak, jeżeli ja bym chciał, żeby ta maszyna, to na chwileczkę przełożymy. Biorąc pod uwagę ten skaner naklejek inspekcyjnych. Ja sobie wyobrażam to teraz tak, że wychodzą tutaj sobie z taśmociągów te przesyłki, tu wejdą już do pierwszej maszyny, jaką będzie ten skaner inspekcyjny, czyli jeżeli jest źle, idzie od razu tutaj. Jeżeli jest dobrze, idzie dalej do tej oto maszyny. Jeżeli jest źle, to idzie znowu tutaj, czyli będę potrzebował na pewno tego skanera, na pewno jednego łącznika taśmociągów. Dobra, to mamy tyle na razie. Wykupiłem to ulepszenie, czyli ja rozumiem, że tutaj w tym miejscu, gdzie są te takie pomarańczowe, to tu będzie taśmociąg i teraz to będzie z automatu już wjeżdżało, czyli ja nie będę musiał latać za tym. Byłoby to dość duże ułatwienie. I tak też zrobimy, natomiast będę potrzebował przynajmniej jeszcze dwóch zakrętasów, a może i nawet więcej. Może weźmę raz, dwa, trzy, cztery.
No i resztę to tych na razie, albo weźmy jeszcze trochę więcej, może z 6. Zobaczmy, ile to jest, 2300. O, tego już nie kupimy, no to tyle. No i zobaczmy, czy to, co ja mówię, będzie miało jakikolwiek sens. Oczywiście to testami się zajmiemy w następnym odcinku. O, tu jest ta maszyna, to ją w pierwszej kolejności wezmę. Ponieważ ja to widzę teraz tak. Tu wchodzi. I teraz tak, jeżeli jest zła, w sensie niezgodna z tym, co powinno tu być, to wtedy idzie tu. Jeżeli tu nie ma naklejki... Aha, bo tu jest jeszcze jedna. Tu nie ma dwóch, tak jak w wadze. Bo widzicie, tu jedna strona jest scena. Ojoj, to mi to troszeczkę zmieniło myśl. Natomiast, co by nie mówić, na razie bym to podłączył po prostu, żeby to jakkolwiek... Nie wiem, czy dobrze trafiłem z odległością, ale chodzi mi o to, że teraz to pójdzie sobie tu. Na razie. Jeżeli jest złe, to od razu będzie szło tam. Weźmy teraz te taśmociągi, ustawmy je tutaj, połączmy to, bo to połączenie ma już sens. Nie tu. Bo w momencie, kiedy nawet stamtąd będzie coś szło, to też przejdzie przez to, będzie złe, to pójdzie już tam. Czyli by mi odpadły w ogóle segregowanie tych złych przesyłek. Natomiast tu mi trochę zonka zrobiło to. Bo jeżeli, na razie to przestawię, tą maszynę również i te kręcioły, a zresztą dobra, one mogą sobie zostać. Bo jeżeli to będzie zaakceptowane, to znaczy, że ja będę musiał tylko rozdzielić to później z podziałem na rodzaj transportu. Czyli by mi się tu przydał tak, prosty, zwykły. Nie wiem, czy to dobrze myślę, się to okaże w praniu. I drugi.
Dobra. A no dobra, dajmy tu nawet trzeciego. To na razie tak roboczo. Oj, no dobra. Coś takiego. Czyli on by mi tu wszystkie te, które będą miały naklejkę zieloną, tu mi będzie je wrzucał. Natomiast jeżeli nie ma w ogóle naklejki inspekcyjnej, to ja bym chciał, żeby on mi to wysyłał do drugiej maszyny. Poczekajcie, teraz jakby było tak. O, właśnie coś takiego. I teraz zamiast tego, to ja bym tu chciał mieć ten łącznik. Tego, czego znajdę, to jest to? To chyba wygląda trochę inaczej. Chyba tak. O, coś takiego. Bo jeżeli będzie nieprawidłowa waga, nawet jak nie będzie naklejki inspekcyjnej, a dupa blada, bo to będę miał znowu ten sam przypadek co przedtem. To nie. Musimy to inaczej w takim razie ułożyć. Przykładowo właśnie tak, to spakujmy, czy tam mogłem to przenieść w sumie, no ale dobra. To idzie wtedy ważyć się. Tu będą potrzebne mi te dwa. Raz i dwa. Musimy polecieć po... Kurna, same mi te zostały? Serio? Zakręty? Trochę żem przegiął pałę chyba z tym. Dobra. Bo chyba aż tak dużo tych nieprawidłowych wag nie było. Teraz tak, to bym sobie wziął tak, tylko czekajcie, tu jest mniej więcej to. Chyba jakoś tak, mniej więcej. Co mi same zakręty zostały? Matko z córką, co ja zrobiłem? Serio?
No to trochę koślawo mi to wyszło. A bo to jest ten łącznik, ale ten łącznik to na razie nie. No jakbym to robił, tylko że tak to mi braknie nawet tych. No dobra, no to przyniesiemy te, zobaczymy, dokąd dojdę. Dobra. No może jakimś cudem. Te chyba trzy zostały i chyba trzy mi będą potrzebne, żeby to połączyć. Oczywiście to jest rozwiązanie mocno tymczasowe, bo to tylko chyba nie, braknie mi jednej prostej, żeby to jakoś tu dociągnąć. Serio. No to stąd wezmę, trudno. A to sobie zabierzemy, bo tu już nie ma nic. To sobie weźmiemy koło biurka na razie. No może coś takiego. Jakby to było? No stąd sobie wychodzi, idą sobie paczki tędy. Tu się łączą z tym, tam idzie tak samo. I teraz tak, jeżeli naklejka jest zielona, będzie mi wyrzucał tutaj. Jeżeli jest zła, idą tam, czyli z jednej i z drugiej strony mam załatwione złe. Dobre również będzie odkładał. Teraz tak, jak będzie waga, jak będzie prawidłowa, tylko że tu już nawet nie mam... A mogę to zrobić na przykład tak, żebym chociaż widział, no jedno.
Trudno, będę miał tak na razie po jednym, więc będę musiał latać. Czyli jeżeli będzie zła, to mi wyrzuci tu i będę musiał to po prostu okleić, że jest zła. Natomiast nie rozwiązuje mi to dalej kwestii naklejek. O właśnie, miałem zobaczyć tego mopa, czy ja to mogę tu wyczyścić? A, ja to za to dostaję kasę? Aż dolara, no kurwa, to się postarali. No dobra. No ale w jakimś stopniu coś mi to tam rozwiązuje. No już pieniędzy nie mam na nic więcej. Ale załatwia mi to przynajmniej jeden typ przesyłek. I teraz, jeżeli dobrze to rozkminiłem, że tu wyjdzie mi ten taśmociąg, no bo zakładam, że te znaczniki to właśnie to oznaczają, że tu będzie taśmociąg, to wtedy mi odpada latanie między tymi odbiorami. To ja się teraz będę mógł skupić w sumie na tych trzech miejscach, żeby sobie to jakoś rozkładać. I to by było spoko. Ale testowaniem tego to już się zajmiemy w następnym odcinku. To był akurat wyjątkowo krótki odcinek jak na tą serię. A my będziemy, jeszcze zobaczmy sobie w takim razie to podsumowanie z tego dnia, który się skończył w poprzednim odcinku. Jak my to w ogóle wyszliśmy. No w sumie przepracowaliśmy 80 paczek. No, mamy 75 dolców. No i dobra, w tym miejscu z wami się pożegnam. Wielkie dzięki za uwagę i będziemy sprawdzać, jak to moje cudowne rozwiązanie się sprawdzi w praktyce. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia wkrótce. Cześć.